Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i wracamy do Ratchet and Clank Rift Apart i kręcimy gnoja.
Can we come in peace, big guy?
W sensie kręcimy Juice'em. Mamy go uwolnić, bo jesteśmy tymi dobrymi. To jebnie. O, to jebło.
Is that a happy hiss or an angry hiss?
To his i tyle. Nie zadawaj pytań, Ratchet.
He's helping us?
O wow, nawet nie wiedziałem, że te wieżyczki można... What the fuck, czy wy to widzicie?
Helping us! Man, that's a relief.
Wieżyczka wyhodowała klej i jest przyklejona. Wow, nawet nie wiedziałem, że można je przywiązywać do ścian. Nice. I tak, jakby Juice walczy.
Incoming, Juice! You can't even understand me?
I niestety, wbrew temu, co robi Juice z wymiaru zła, to ten Juice nie jest nieśmiertelny. I w pewnym momencie się przewróci na kolanko i już nie wstanie.
Finally bringing in the big guns, huh?
W sensie nie będzie martwy, czy...
That's a lot of big guns.
Nie atakuj mnie. O, to znowu kurwa oni. No teraz już jest trzech. No ja pierdolę, ta gra po prostu momentami, nie? Dobra, grzyby time. Czas na grzybobranie. A, no tak, pan Grzybek ewoluował na pannę Grzybę. Fu, pannę Grzybę. Pannę Grzybek. I teraz jakby są podwójne normalnie. Czyli tak, wychodzi pan Grzybek i panna Grzybek. Możemy użyć dwa, więc cztery grzyby. Więcej grzybów niż w The Last of Us. Also zraszacz też tu jest. A, no tak, teraz mamy toksyczne zraszacze. Toksyczne zraszacze zatruwają. To w miarę jasne, nie wiem czemu to was ciekawi. Nie wiem czemu pytaliście. Dobra, jakby na szczęście teraz możemy wytworzyć absolutnie tyle zamętu, że ci goście raczej nie są groźni. Pewnie zaś na mnie zemści, że to powiedziałem, prawda? Gdzie jest reszta ziomali? O, tu jest reszta ziomali! Eat some ice. Ice, ice, baby. He, śmieszny dźwięk. Bruch? Czy ty nazwałeś mnie kurwa pluszakiem? Boy. Czy to doleci? Nie, nie doleci. Szkoda. Teraz się zabije.
Hey, Juice! You wouldn't happen to know another way to power up the Rubion Forge, would you?
Chuj to woda. He. Myślałem, że to kwas czy coś.
Does he want us to follow him?
No okej. Juice jest wdzięczny.
The Please on. He wants to come with us.
Any place is better than here, right? Maybe he can help us power the forge after all.
Tak, tylko... A, nie ma tu nic na górze. Zawód. No dobra. Jeszcze wezmę tylko te skrzyneczki. Oh yeah, sweet, sweet bolts. I let's go.
Still with us, Juice?
Come on. The Rubion Forge is upstairs.
Ogólnie, o jeśli nie mylę, tutaj chyba Katsi zglitchowała się gra, jak grała. I z jakiegoś powodu Ratchet został teleportowany w ścianę i
Come on, JC! It is me, good old JB!
absolutnie nie mogła wyjść. Well, mamy dwóch juice'ów. I chyba się lubią?
Wow.
Jakby... Czy może Wolty zostały złapane przez to całe wymiarowe zamieszanie i od początku zostali rozdzieleni? Czy może oni są jak Ratchet i Rivet dla siebie? Swoi odpowiednicy. Anyway, sukces.
Schematics uploaded.
Z jakiegoś powodu klawisz szaszką robi robotę. Randomowe przemyślenie na teraz. Insomniac zrobił również Spider-Man Miles Morales i jestem na 99% pewien, że ten efekt świetlny, ten efekt piorunu, który mają teraz Wolty na swoich łapkoszczypcach, to dokładnie ten sam efekt graficzny, który jest używany w Milesie do jego mocy. Just saying.
Did it work?
Śmieciobot ma dwóch przyjaciół. Dwoje przyjaciół? Ciężko wyczuć. Oh yeah!
Woo! Yes, we did it, kid! You are a good partner.
Jej! Sukces!
<laughs> Here is to new friends!
I tak, ganiają się.
Looks like we just need to get back to our ship now.
I są uroczy.
Oh, this elevator can take you right back to the surface, no problem. Come back soon, Ratchets and Kittles.
Thanks, and will do, Junkie.
Ogólnie, tak, nasz nowy wymiaromat nie jest fioletowy, jest pomarańczowy. Nie mam bladego pojęcia czemu. Czy to dlatego, że...
Junkie, I really need to step up my nickname game. Whoa, man. Goodbye, Junkbot. Hello, Junkie.
Okej. Najwidoczniej nowa ksywka mu odpowiada, jasne. Co kto lubi, stary.
Co się tam kurwa wydarzyło? Wygląda, jakby było coś zgliczowane w środku. Widzicie? To chyba nie powinno tak wyglądać. Ogólnie chciałem jeszcze pozwiedzać, ale widzę, że gra zablokowała mi wszystkie wejścia, więc okej, lecimy do wyjścia i tyle. I tak, jeśli tutaj wrócimy na tą planetę, te wszystkie drzwi są pootwierane i możemy zwiedzać dowolnie, bez żadnego problemu.
We did it, Ratchet. We built the Dimensionator.
Tak, właśnie co miałem mówić, nie wiem, czy ten wymiar jest innego koloru, bo to, wiecie, właśnie pioruny aby Voltów były tego koloru, czy może wiecie, bo to jest w sumie kolor Ratcheta.
Yeah, I guess we did, huh? Hey, being a team isn't so bad after all.
We have not saved the dimensions yet.
But we will. We'll have to set a course for Zurkie's so we can meet up with Rivet and Clank when they're done.
Oh, how do I meet someone?
What are you talking about? You met me, and that went great.
I fell off the archives in front of you and screamed. A lot.
True. I don't know, just be friendly and open, and don't overthink it.
Don't overthink it. Okay.
Ogólnie kmiję, bo wiem, że są tutaj śruby i chyba jeszcze jakiś infobot jest tutaj ukryty. I teraz kmiję, jak się do tego wszystkiego dorwać, ale nie wiem, czy wykminię. I tak, ogólnie to jest de facto póki co koniec ścieżki Ratcheta. Teraz Ratchet bierze sobie wolne w barze Zurkiego. A my idziemy do... O nie, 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 nie. A myślałem, że to jest. Szlak poleciało. A my bierzemy się za Rivet i mamy jeszcze małą przygodę jako ona. Właśnie. I tak, generalnie właśnie tak jak mówiłem to wcześniej, nic nie broni w sumie na przykład przejść jakby całej sekcji Ratcheta, wiecie, od Corsona aż po przez Savali, kończąc tutaj. I wtedy i tak jakby Ratchet powie, o hej, idziemy do Zurkiego w takim razie, jasne. A, dobra, widzę już, okej. Czekaj, czy dolecę, czy popełniłem błąd? A nie, ja nie popełniam błędów, tylko błędy czasami mnie spotykają. Dobra. Tak, to właśnie Ratchet powie, że okej, idziemy do Zurkiego i możemy sterować Rivet i możemy też to zrobić w drugą stronę, czyli przejść calutką Rivet i potem zająć się Ratchetem.
Great find!
Cyk. Oczywiście tak, to co mówiłem wcześniej, ja tych śrub totalnie nie potrzebuję i nie mam zamiaru używać, jakby podnoszę je, ponieważ jestem graczem, który podnosi cały generalnie jakby, jeśli widzę coś, jeśli jest coś, co mogę łatwo zdobyć, to zdobywam to, nawet jeśli nie mam zamiaru tego używać. To samo tyczy się pancerzy. Nie mam zamiaru ubrać żadnego z nich ani kurwa na sekundę, ale you know, jakby chcę pancerze. Jakby, aha, dobra, tam jest...
Statek jest tam, ale tam jest statek w wymiarze ładnym, że tak powiem. Raczej tam nie dolecę nawet na tych rakietowych butach, zwłaszcza że nie mam się zbytnio... Chuj, spróbujemy, jakby aż tak nas nie pokaże. Nie, nie ma szans, nie ma totalnie szans. Co ciekawe, że mapa to pokazuje w takim razie. Huh. Weird. Wiecie, normalnie jak gdzieś nie możemy dojść w tych wymiarach, to mapy tego nie pokazują. Po prostu jakby to jest totalnie zaciemnione. Ale nie tym razem najwidoczniej. Siup. Tak, dobra, i to bierze nas na statek. Zawsze zostaję tym otwierającym się oknem. Dobra, i tak. Lecimy na Toren 4.
Hope Rivet and Clank can fix that phase quartz. What's going on with Rivet?
Oczywiście tak, jak jakoś te postacie porozumiewają się ze sobą, w sensie Ratchet nie ma jak wiedzieć, że kwarc został uszkodzony, a jednak wie, że Rivet idzie naprawić kwarc. Jakoś.
At least this mission will be a straightforward one.
Heh.
Huh. I don't know about your dimension, but out here, things never go according to plan. Improvisation is a skill you learn very fast.
I also have a talent for improvisation.
Well, I can't wait to see you in action.
Jakby wiem, Rivet, buntowniczka, hardkorowa laska i w ogóle czaje, czaje, ale jakby
Let's get some phase quartz repaired. I hope the fixer is as good as the Morts say he is.
Clank wraz z Ratchetem mają tak jakby 20 przygód za pasem, tak więc you know.
Yes, I hope so too.
Strasznie lubię tą planetę. Jakby z jakiegoś powodu, jakby kolorystyka tutaj, mimo tego, iż to de facto planeta, wiecie, post-apo pustynna i w ogóle jest coś przyjemnego w patrzeniu na to.
The bridge seems to be out of commission.
Bet it was a raid! Places like this usually have to fend for themselves against bandits. Or pirates.
Why not both? Dobra.
Maybe one of the Vullards in town knows where to find him. They're very, knowledgeable about the area.
I hope they are more hospitable than the Vullards in my dimension.
Niestety nie rozumiem nawiązania, ponieważ nie pamiętam Wulardów z wymiaru Ratcheta. Siup.
This was quite well hidden.
Czy ja wiem. I te refleksje na ręce Rivet, kiedy obracała tą śrubą w dłoniach, jakby o, takie dobre. Siup.
Pamiętam, że jest gdzieś tutaj infobot ukryty, ale chyba to kawałek dalej. O, nie, nie.
Pardon me. Does anyone here know where we can find the Fixer?
Guess they're being cautious.
I tak, szukamy fixera. Jakby, wiecie, to jakby no fixer, gościu, który po prostu naprawia. Ale o ile się nie mylę, fixer to również jakby gościu, który, wiecie, w slangu załatwia nielegalne rzeczy. Jakkolwiek super lubię tą planetę, to cały motyw naprawiacza jest dla mnie kind of dziwny.
If I were a fixer, where would I be?
Aczkolwiek ta woda bardzo satysfakcjonująco bulgocze.
Fixing things, I suspect.
So cool!
Ziup, dobra, kolejny dla nas. Jesteśmy na dobrej drodze. I tak, ogólnie infoboty z jednym, jakby kind of też pokazują liczbę planet, z jednym wyjątkiem. W sensie poza barem Zurkiego, który ma chyba w sobie 3 infoboty, nie, 3? 2, ma 2 infoboty w sobie, to reszta, wiecie, to jeden infobot na planetę, tak więc tak, jakby mamy 4 puste kratki w tym momencie, dwie są u Zurkiego, czyli zostały nam jeszcze dwie planety do odkrycia.
Yes, indeedy. Molonoth Gulch is the largest scrapyard in the galaxy. Once an arena for titanic robot death matches and full contact poetry slams, this area became a well of highly sought-after ancient ore and rare technology. While the Emperor shows little interest in these outdated parts, the Vullards have managed a fairly stable business salvaging the bones of these classic warriors. Or at least they did until the pirates began to loot them on a regular basis.
Ogólnie ta planeta, poza faktem, że bardzo mi się podoba wizualnie, zresztą jak wszystko w tej grze, to przypomina mi, nie mam pojęcia, czemu akurat konkretnie mój umysł wygenerował to porównanie, ale niech będzie, płyńmy w to. Przypomina mi jeden, a w sumie teoretycznie dwa poziomy z Star Wars The Force Unleashed. Jakby takiej już w tym momencie trochę leciwej, bo z początków PS3 gierce z Uniwersum Gwiezdnych Wojen, jak sama nazwa wskazuje. I tak, tam jakby jako Sith tropiliśmy sobie... O, to misiek. Tropiliśmy pozostałych żywych Jedi i jeden z nich ukrywał się na... O mój Boże, co się temu stało? Niech ginie. Mam wrażenie, że to uratowałem w tym momencie. Ścigaliśmy Jedi i właśnie jeden z nich ukrywał się na wielkiej planecie, która była złomowiskiem.
Fancy a shave?
Tej broni nie lubię.
Buzzblades are now in stock.
I pamiętam, że ona pojawiała się już w wcześniejszych Ratchetach i tam też nie byłem fanem.
Go on. You know you want it.
A póki co nie szalimy. Jezu, już 20 rarytanium? Chryste Panie, ile my tego zbieramy, dziadostwa. O, dobra, co my tu mamy? Więcej ammo, to jest, no wiadomo, spoko. O, większy damage, nice.
Now that is what I call an upgrade chain.
No dobra, i póki co zero tutaj kafelków pomarańczowych, zgubiłem na chwilę nazwę kolorów w mojej głowie. A, dobra, jeszcze tu mamy. Zwiększa maksymalną liczbę wrogów, które można elektryzować. Jasne, let's roll with it.
Get that chain going, hun.
Dobra.
Nice mod, huh?
Dobra. A w ogóle tak, jakby widzicie grzybka? Ja nie, ja widzę jakiegoś dziwnego rogatego żuka, ale no whatever. I wiecie, z jednej strony chciałem to wszystko poulepszać na full, bo wtedy pani z Zurkon rzuca śmiesznym tekstem. O, jeszcze to, ale dobra, jakby ta amunicja to whatever, tego aż tak często nie używam. W sensie często, ale nie aż tak często kończy mi się amunicja, bo trochę pozostaje na polu walki.
Happy to help, hun.
Ale też chcę trzymać rarytanium na przyszłe brońki.
New tourists? Oh, welcome to the jewel of our galaxy. Please, enjoy yourselves. Did you know Molonoth means paradise in Junkish?
Is the fixer on this planet?
He most definitely is. Great guy, the best, and single, if either of you are interested.
We were told that he can fix phase quartz.
Phase quartz, blaze quartz, any quartz, anything! But, we've been having trouble with pirates, so we asked him to help because, you know, he's a big guy. But after a few days of totally crushing them, he just, broke.
Perhaps we could fix him.
You two look like you could straighten him out in a Molonoth minute. But the path to him was destroyed in the last pirate raid, so you'll need a hurl shot. Oh, and I saw one in the smelting pits further ahead. Lucky you.
I tak jakby... Może jakby tutaj moja wyobraźnia zrobiła dziwną robotę?
So, after this, are you and Ratchet going to the Lombax dimension?
It is possible, but Ratchet is uncertain. Perhaps he is afraid that...
Wait, afraid? Why afraid?
It is complicated.
Huh, well, hey, if he doesn't want to go, I will.
No dobra, do tego się zaraz odniosę. Ale tak, może tutaj co do tego naprawiacza moja wyobraźnia zrobiła robotę i przez to jestem kind of zawiedziony tym, czym się on okazał, bo jest on wielkim mega robotem z irokezem. Ale jakby wyobrażałem sobie, wiecie, coś bardziej jakby może mistycznego, wiecie, jakiegoś gościa, który nie manipuluje, nie materią i jest w stanie złożyć to z powrotem, a nie, to dosłownie jakby, wiecie, jakby duży robot, który naprawia rzeczy. Jakby...
O mój Boże, niewidzialna ściana tak blisko.
Oh, and I saw one of the smelting pits further ahead.
Jakby, come on, gdybyś... O, twórcy, to chujowy design gry, no tak się kurwa nie robi. Sorry. Jeśli nie chcieliście, żeby gracze chcieli tam przeskoczyć, to trzeba by było dać jakieś, wiecie, oznaczenie, jakieś, nie wiem, ścianę postawić, kuźwa, nie wiem,
So, after this, are you and Ratchet going to the Lombax dimension?
It is possible, but Ratchet is uncertain.
ścianę laserową, spalającą, cokolwiek. Jakby nawet nie spadłem de facto poniżej poziomu półki
Perhaps he is afraid that...
Afraid?
skalnej. Bruch.
Why afraid?
It is...
I tak, ogólnie ten wątek kontynuuje wkurzanie mnie.
Well, hey, if he doesn't want to go, I will.
Ponieważ mamy głupkowaty powód Ratcheta, który jakoś specjalnie nie ma zbyt dobrego powodu, by nie iść do reszty Lombaxów i jakby nie czaję całego, o może nie jestem ich godny, czy coś takiego. W zasadzie jakby to oni zostawili ciebie, a jakby nie musisz być godny, jakby to cała rasa, a nie jedna konkretna. Nie szukasz swojego ojca z niesamowitymi dokonaniami, w sensie jego pewnie przy okazji, ale nie szukasz jego konkretnie, tylko szukasz całej swojej rasy, więc aby cała rasa nie wypnie się na ciebie, bo nie wiem, bo twoje dokonania nie są aż tak dobre jak ich, czy coś takiego, mimo tego, iż no de facto Ratchet jest no super bohaterem, nie, więc nie mam pojęcia, czemu miało być coś nie tak. No to bardzo dziwne. I tak, teraz zrobi to jeszcze takie dziwne pseudo-sztuczne napięcie, gdzie, o hej, jakby Rivet zaczyna być pasywna, no agresywna, bo o, no skoro Ratchet nie chce iść, to może ja sama pójdę. I wiecie, to jest tak no, dziwne spięcie między postaciami, które do tej pory między sobą słowa nie zamieniły, z wątku, który jest i tak sobie napisany. Dziwna rzecz. Wiecie, i jeszcze dolało mi trochę oliwy do ognia to, że pisaliście mi właśnie i w komentarzach, i na Discordzie fakt, że de facto powrót, jakby wątek powrotu do domu został wytrzaskany na maksa
There are the smelting pits across the canyon.
w poprzednich częściach. Jakby właśnie był cały wątek, gdzie o hej, Ratchet
But there is no way to reach it.
Time to improvise. A hurl shot's gonna get us across that chasm?
twierdzi, iż odnalazł swoje miejsce w tym wymiarze, tutaj ma kumpli, tutaj ma życie.
It's huge!
Yes, and I am not thrilled about the name either. But we must find one at the smelting pits.
Ja się teraz zastanawiam, w którą stronę mam iść, bo tutaj w ogóle na przykład nie ma ścieżki, a jakby... Okej, spoko, marker przestał się poruszać i zajebiście. A, to po prostu rarytanium. O, jesteśmy na nicości najwidoczniej. Mapa się zgliczowała, cudownie.
Strasznie fajny klimat ma ta planeta. Wiem, że brakuje mi takich jakby doprecyzowań w tych moich określaniu jakby klimatu tych planet jako fajny i normalnie jestem dużo bardziej precyzyjny w tym, co lubię i czego nie lubię, ale nie potrafię określić jakby po prostu jakby styl graficzny tej gry jest jawnie tak fajny, tak przyjemny, tak szczegółowo idealny, tak stylistycznie mi odpowiadający, że jakby nie mam po prostu co
Junk incoming! Better jump! Here comes another one!
A smelting pit is a curious place for a hurl shot to be.
de facto konkretnego się dopominać, tylko wszystko mi tu odpowiada.
I'm guessing it has something to do with them all getting recalled recently.
Z drogi, kurwa, ptaki, gincie.
Something about fractured spines?
Oh, dear.
Smooth. There's a rift!
There's a rift. No dobra, tylko co? O, to śruba.
How about that,
Wybornie.
This could be of use.
huh?
Very impressive.
<laughs> To zabawne, ponieważ te ptaki eksplodują jakąś
Out of our way!
That was unpleasant.
żółtą energią, ale skoro to zwykłe ptaki, to prawdopodobnie była ich krew.
Here comes a jump!
Och, zadają mi damage gnojki.
Oh, dear.
A, to było piękne.
This rail system seems exceedingly dangerous.
Just hang on! It goes straight to the smelting pits!
I am afraid we may end up in a smelting pit.
Jakie to jest wszystko idealne.
Piece of cake!
A, cudownie. Smooth. I tak, to piraci Piera.
Oh, no.
Jest i Pier.
Avast ahoy, yo-ho, yo-ho, our time has finally come!
Let us plunder like mad and go break bad, for the fixer is all but done!
Look here, mateys, this looks useful.
Mam nawet piosenkę.
In fact, I've a notion that it be crucial.
Ale to tak, piraci mówią rymem.
It seems fate has brought us together again, ma petite Rivet.
Guess fate really loves seeing you get your butt kicked, Pierre.
Ah!
Jakby to głupie, ale Rivet jakby, wiecie, trzasnęła kośćmi, jakby strzeliła kostkami swojej mechanicznej dłoni. <laughs> Nie wiem, czy to ogarnęliście. Jakby to błąd, ale zabawny.
Yoo-hoo! Pirate mateys, attack!
Doceniam też, że zapinki na płaszczu Piera są jakby, wiecie, kluczami francuskimi. W sensie, no tak, francuskimi. Dobra, tak, tutaj zakończymy sobie odcinek. Wiem, że akurat w akcji, ale wiecie, czas goni i w ogóle, a i tak, wiecie, kolejny odcinek przynajmniej zacznie się od razu into action bez chodzenia. Więc dobra, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się cieplutko do kolejnego odcinka Ratchet and Clank Rift Apart u mnie na kanale. Pa, pa, pa!